Siemaneczko, z tej strony ja, Koks. Jesteśmy dzisiaj, bo ta osoba do nas napisała, jak przestrzegasz zasad, to masz. O, diamenty! Czyli wiemy, że jest na kreatywnym. To już mu nic nie zrobimy. No, trochę się żem rozwinął. Trochę mocny miecz jest. Dobra, jest książka. Okej, przeczytaj. Spróbujcie mnie zniszczyć, to waszą wioskę. Waszą wioskę.
Chcesz ślub zawodowy?
Zniszczę waszą wioskę. Nie buduj. A, czyli chyba budynków nie mamy budować.
Tak, chcę.
Nie ma nic.
Jeśli ty nie, to trudno. Czemu nie mówiłaś? Gdzie chciałabyś czuł presję?
A, jak przestrzega zasad, jak tamtego przestrzegam, to tu dostałem od niego diamenty.
Jeśli nie, tak cię kocham.
Dzięki, przydadzą się.
Wezmę, co mi dasz.
Jak to wszystko chodzi, tą książkę tu zostawię.
Pewnie.
24 diamenty.
Jeśli pytasz, ale tańcuję, czuję, jak kopię.
Tu jest wyżej coś? Może na samej górze coś jeszcze zostawił. Nie. To chyba wszystko. Więc to wszystko to miał być taki krótki, bo zauważyłem, że teraz jest. No i na razie. Nara.